Cześć, podróżniku opowieści. Dziś wkroczymy w świat, gdzie zimno nie jest tylko porą roku, ale żywą siłą, zamieszkaną przez tajemnicze i pradawne istoty. W Duchy Mroźnych Nocy, kim są demony Szronu, wyruszysz w podróż przez zapomniane mity, gdzie lód nie jest tylko zjawiskiem naturalnym, ale królestwem zamieszkanym przez istoty, które wymykają się ludzkiej wyobraźni. Przygotuj się na spotkanie ze strażnikami wiecznej zimy, istotami, które uosabiają chłód, ciemność i tajemnice, jakie może odkryć tylko najdłuższa noc. Zanim zaczniemy, jeśli lubisz zagłębiać się w opowieści łączące to, co nieznane, mistyczne i fascynujące, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych kolejnych podróży przez krainy mitologii. A teraz przejdźmy do sedna. Kim są demony Szronu? Pochodzenie demonów Szronu. Dzieci pierwszej zimy dawno, dawno temu w czasach przed czasem, gdy świat był jeszcze pustym płótnem czekającym na barwy boskich pędzli, żywioły nie znalazły jeszcze swojej równowagi. Ogień huczał w gniewnych wulkanach, morza szalały bez końca, a wiatry wędrowały bez celu. Wtedy bogowie postanowili stworzyć pory roku, aby wprowadzić porządek w chaos. Tak narodziła się pierwsza zima. Pierwsza zima nie była taka, jaką znamy dziś. Była czymś tak intensywnym, tak głębokim, że zdawało się, jakby sam wszechświat wstrzymał oddech. Śnieg spadał w płatkach wielkich jak góry, a zimno było tak przenikliwe, że nawet czas zdawał się zamarzać. Wtedy z Olimpu zeszła Kione, bogini śniegu. Była zarówno piękna, jak i przerażająca, z włosami białymi jak świeży śnieg i oczami lśniącymi jak lodowe kryształy. Kione była ucieleśnieniem zimy, a jej dotyk zamieniał wszystko w lód. Ale Kione nie była sama. Eurus, wschodni wiatr, był jej towarzyszem. Eurus był gniewnym bóstwem, którego podmuchy przynosiły nie tylko chłód, ale także ciszę śmierci. Razem Kione i Eurus stworzyli pierwsze demony Szronu. Te istoty nie narodziły się jak śmiertelnicy, z ciała i kości. Zostały uformowane z najczystszego lodu, najbardziej przenikliwego wiatru i najgłębszej ciemności. Stworzone, by uosabiać zimę w jej najokrutniejszej formie. Pierwszy, który się narodził, to Kryos, najpotężniejszy z demonów Szronu. Był wysoki i majestatyczny, w zbroi z wiecznego lodu, która lśniła w świetle księżyca. Jego oczy były jak zamarznięte otchłanie, a jego oddech potrafił zamrozić nawet czas. Kryos był przywódcą, najmądrzejszym i najsilniejszym z nich. To on miał nieść zimę po całym świecie. Obok Kryosa narodzili się jego bracia i siostry. Boreas, demon północnego wiatru, którego lodowaty ryk niósł się przez najciemniejsze noce. Chione, demoniczna pani śnieżnych płatków, tańcząca w powietrzu i okrywająca ziemię swym białym płaszczem. Oraz Glacies, demon wiecznego lodu, który zamieniał rzeki i jeziora w kryształowe lustra.
Razem byli dziećmi pierwszej zimy, stworzonymi, by być strażnikami zimna i ciemności. Bogowie dali tym demonom świętą misję – szerzyć zimę po świecie, aby ziemia mogła odpocząć i przygotować się na nadejście wiosny. Mieli sprowadzać głęboki sen, który pozwoli naturze się odrodzić. Początkowo demony wiernie wykonywały swoje zadanie. Krios przewodził im z mądrością, dbając o to, by zima była czasem piękna i spokoju, a nie zniszczenia. Ale jak to w mitologii bywa, nic nie może trwać wiecznie. Krios mimo swej potęgi zaczął odczuwać coś, czego nigdy wcześniej nie znał – zwątpienie. Patrzył na ludzi, którzy drżeli i cierpieli przez zimno i zaczął kwestionować swoje istnienie. Dlaczego on i jego bracia mieli służyć bogom? Dlaczego nie mogli rządzić wieczną zimą, stając się absolutnymi panami mrozu? To ziarno buntu zaczęło kiełkować w sercu Kriosa, a wkrótce podzielił się swoimi myślami z rodzeństwem. Boreas, zawsze impulsywny, natychmiast się zgodził. Chione, choć ostrożniejsza, dała się uwieść wizji tańca bez końca. Glacies, najcichszy z nich, tylko skinął głową, ale jego lód stał się jeszcze zimniejszy i gęstszy. I tak demony szronu, które kiedyś były stworzone, by chronić równowagę świata, zaczęły snuć plan, który miał zmienić bieg historii. Nie chciały już być sługami bogów, chciały być panami wiecznej zimy, ale to historia na następny rozdział. Bunt demonów. Wieczna noc Krios, przywódca demonów szronu, nie był już tym samym. Zwątpienie, które zakiełkowało w jego lodowatym sercu, rozrosło się niczym niepowstrzymana burza. Patrzył na świat poniżej, na ludzi, którzy gromadzili się wokół ognisk, próbując uciec przed zimnem, które sam sprowadzał, i czuł coś nowego. Pragnienie władzy. Dlaczego on, tak silny i mądry, miał służyć bogom? Dlaczego nie mógł stać się panem zimy, absolutnym władcą lodu i ciemności? W pewną szczególnie mroźną noc, gdy księżyc był w pełni, a niebo wyglądało jak srebrna otchłań, Krios zebrał swoich braci i siostry. Spotkali się na szczycie góry Wiecznego Lodu, miejscu tak wysokim, że nawet ptaki bały się tam latać. Wiatr wył jak wygłodniały wilk, a powietrze było tak zimne, że nawet czas zdawał się zatrzymać. Krios w swojej błyszczącej lodowej zbroi przemówił głosem, który dudnił jak odległy grzmot. Bracia, zaczął. Stworzeni zostaliśmy, by służyć, by szerzyć zimę i zapewniać odpoczynek ziemi. Ale dlaczego? Dlaczego nie możemy być czymś więcej niż sługami? Dlaczego nie możemy rządzić tym światem, czyniąc zimę wieczną i niepodważalną? Boreas był pierwszy, który odpowiedział. Jego oczy błyszczały jak lodowe gwiazdy, a jego oddech zamienił się w wiry śniegu. Zawsze mówiłem, że jesteśmy czymś więcej niż tylko posłańcami zimna, ryknął. Jeśli Krios poprowadzi, pójdę za nim do samego końca.
Tak rozpoczęła się ich rebelia. Historia, która wstrząsnęła światem. Kione, matka demonów, jako pierwsza poczuła zmianę. Zstąpiła z Olimpu i ujrzała świat, który pomogła stworzyć, teraz pokryty płaszczem wiecznego lodu. Jej serce, choć zrobione ze śniegu, bolało na widok tego, co uczynili jej synowie. Próbowała przemówić do Kriosa, błagać go, by się zatrzymał. Lecz on spojrzał na nią swoimi lodowatymi oczami i powiedział: Matko, stworzyłaś nas, byśmy byli potężni. Teraz po prostu spełniamy nasze przeznaczenie. I tak, wieczna noc nadal się rozprzestrzeniała. Świat niegdyś pełen życia i barw stał się miejscem ciszy i ciemności. Bogowie wiedzieli, że muszą działać, lecz zmierzenie się z demonami Szronu nie było łatwym zadaniem. Krios i jego rodzeństwo stali się niepowstrzymaną siłą, a wieczna zima, którą stworzyli, wydawała się nie mieć końca. Lecz jak w każdej mitologicznej opowieści, nawet najpotężniejsi mają swoje słabości. A bogowie byli bliscy odkrycia, że klucz do pokonania demonów Szronu nie leży w sile, lecz w mądrości i jedności. A więc ciekawi cię, jak bogowie zamierzali stawić czoła demonom Szronu i ocalić świat przed wieczną nocą. Nie martw się, bo ta historia dopiero się rozkręca. Jeśli spodobała ci się ta część i chcesz wiedzieć, jak rozegrała się bitwa między bogami a demonami, zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Sojusz bogów i herosów. Bitwa z lodowymi demonami. Świat stał na krawędzi zagłady. Wieczna noc sprowadzona przez demony Szronu zamieniła ziemię w lodową pustynię. Dawniej bujne lasy stały się upiornymi sylwetkami lodowych drzew. Rzeki zamieniły się w kryształowe drogi, a niebo, niegdyś pełne blasku i barw, było teraz szarą, martwą kopułą. Ludzie zrozpaczeni wznosili ołtarze i modlili się do bogów, błagając o ratunek. A bogowie wreszcie ich wysłuchali. Na Olimpie zwołano wielką naradę bogów. Zeus, władca niebios, siedząc na swym tronie z kości słoniowej i złota, spojrzał na swoich braci i siostry z surowym wyrazem twarzy. Krios i jego bracia rzucili nam wyzwanie, przemówił, a jego głos zabrzmiał jak odległy grom. Sprowadzili wieczną noc na świat, a jeśli nie zareagujemy, cała natura zostanie unicestwiona. Hera, królowa bogów, skinęła głową. Kione, ich matka, próbowała ich powstrzymać, ale nawet jej nie posłuchali. Potrzebujemy strategii, nie tylko czystej siły. To wtedy wstał Apollo, bóg słońca. Jego oczy lśniły niczym samo słońce, a jego obecność wniosła do mrocznego pałacu odrobinę ciepła i nadziei. Mogę stawić czoła Kriosowi, rzekł. Mój żar potrafi stopić nawet najtwardszy lód, ale nie mogę zrobić tego sam. Potrzebujemy kogoś, kto zmierzy się z demonami na ich własnym terenie. Wezwano więc Heraklesa, największego z herosów. Herakles ze swą legendarną siłą i sercem wojownika nieraz mierzył się z potworami i wyzwaniami niemożliwymi do pokonania. Gdy usłyszał o wiecznej nocy, nie zawahał się.
Zmierzę się z demonami szronu, oznajmił stanowczo. Ale potrzebujemy planu. Tak więc zawiązał się sojusz. Apollo ze swą mocą słoneczną i Herakles ze swą siłą i odwagą połączyli siły, by pokonać demony szronu. Nawet Kione, choć była matką demonów, dołączyła do nich, wiedząc, że równowaga świata zależy od ich pokonania. Bitwa rozpoczęła się w sercu zimy, na szczycie góry Wiecznego Lodu. Krios i jego bracia byli gotowi. Zamienili górę w twierdzę nie do zdobycia, z lodowymi murami tak grubymi, że nawet południowe słońce nie mogło ich stopić. Boreas, demon północnego wiatru, dmuchnął swym lodowym oddechem, tworząc śnieżną burzę tak gęstą, że nie było widać niczego przed sobą. Kione wirowała na niebie, pokrywając ziemię płatkami śniegu ostrymi jak brzytwa. Glacies, demon wiecznego lodu, utworzył lodowe pułapki, które więziły każdego, kto odważył się podejść. Apollo zaatakował pierwszy. Uniósł dłonie ku niebu, a promień światła tak intensywny, że przypominał miecz z czystego ognia, przeciął chmury. Ciepło zaczęło topić lód, a mury fortecy Kriosa zaczęły pękać. Boreas próbował zgasić ogień, lecz Apollo odpowiedział falą żaru, która zmusiła go do cofnięcia się. Tymczasem Herakles ruszył naprzód ze swą maczugą, mierząc się z Glaciesem w walce wręcz. Demon wiecznego lodu był potężny, lecz Herakles był silniejszy. Każde uderzenie maczugi rozbijało lód na kawałki, a wkrótce Glacies zaczął się cofać. Jego lodowe zbroje kruszyły się pod siłą uderzeń Herosa. Kione, choć pełna wątpliwości, stanęła naprzeciw Kione, swej własnej córki. Nie musisz tego robić, błagała, lecz Kione tylko się zaśmiała, a jej taniec stawał się coraz szybszy i bardziej zabójczy. Wtedy Kione użyła swej mocy, by zamrozić płatki śniegu w powietrzu, zatrzymując Kione w lodowej klatce. Krios, widząc upadek swych braci, zawył ze wściekłości. Rzucił się na Apolla, a ich starcie było epickie. Promienie słońca i lodowe podmuchy zderzały się, eksplodując w światło i szron. Ale Apollo z całą swą boską mocą dostrzegł słabość Kriosa. Skumulował swą energię w jednym potężnym promieniu, który ugodził Kriosa prosto w serce. Demon wrzasnął, a jego ciało zaczęło pękać i topnieć. Lecz Krios nie był jeszcze pokonany. Użył swych ostatnich sił, by stworzyć burzę śnieżną tak potężną, że pochłonęła niemal cały świat. To wtedy Kione wkroczyła po raz ostatni. Użyła swej mocy, by zamknąć Kriosa w lodowej klatce tak potężnej, że nawet on nie mógł jej złamać. Bitwa została wygrana, lecz świat nadal był skuty lodem. Bogowie wiedzieli, że potrzebują trwałego rozwiązania. Ciekawi cię, jak bogowie i herosi postanowili na zawsze uwięzić Kriosa i jego rodzeństwo. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i śledzić nasze kolejne opowieści, gdzie historia demonów Szronu dobiegnie swego dramatycznego finału. Glacies, demon wiecznego lodu, próbował chronić Kriosa, lecz Herakles i Tezeusz otoczyli go. Precyzyjnymi ciosami rozbili jego lodowe zbroje, zmuszając Glaciesa do odwrotu. Został wygnany na skraj świata, gdzie do dziś błąka się, niosąc zimno, które odczuwamy w najchłodniejsze noce.
W końcu nadszedł czas, by zająć się Kryosem. Kione poprowadziła bogów i herosów do jego lodowego więzienia. Kryos, choć osłabiony, wciąż był imponującą postacią. Jego oczy płonęły lodową furią, a jego oddech powodował szron nawet wewnątrz jego celi. Nie możecie mnie uwięzić na zawsze, ryknął, a jego głos zabrzmiał jak odległe trzęsienie ziemi. Może nie, odpowiedziała Kione, jej głos był pełen smutku. Ale możemy sprawić, że nigdy więcej nie zagrozisz światu. Z pomocą Apolla, Heraklesa i pozostałych herosów Kione rzuciła potężne zaklęcie. Zamknęli Kryosa w jaskini pod górą wiecznego lodu, gdzie miał pozostać uwięziony aż do końca czasów. Ściany jaskini wzmocniono magicznymi runami, a żar Apolla sprawił, że lód wokół niej nigdy nie stopnieje, trzymając Kryosa w wiecznym lodowym śnie. Demony szronu zostały pokonane, lecz świat nadal był pokryty lodem. Bogowie wiedzieli, że muszą przywrócić równowagę, dlatego Kione użyła swoich mocy, aby przywrócić cykl pór roku. Wreszcie nadeszła wiosna, topiąc lód i przywracając życie ziemi. I tak, drogi wędrowcze, dotarliśmy do końca opowieści o demonach szronu. Kryos i jego bracia zostali pokonani, lecz ich dziedzictwo trwa. W najzimniejsze noce mówi się, że można usłyszeć westchnienie Kryosa, uwięzionego w swojej jaskini, oraz kroki jego braci wędrujących po odległych krainach. Jeśli spodobała ci się ta historia i chcesz odkryć więcej mitów, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, by nie przegapić kolejnych przygód. Dziedzictwo demonów szronu. Zima jako przypomnienie. Po upadku Kryosa i wygnaniu jego braci, świat wreszcie zaczął się odradzać po wiecznej nocy. Nadeszła wiosna, przynosząc ciepło słońca, śpiew ptaków i kwitnące kwiaty. Rzeki, niegdyś skute lodem, znów zaczęły płynąć, a drzewa uwolnione z lodowej pokrywy uniosły gałęzie ku niebu, jakby dziękując za powrót życia. Jednak zima nie zniknęła całkowicie. Pozostała jako przypomnienie, jako niezbędna pora roku w cyklu natury. Kione, bogini śniegu, choć smutna z powodu upadku swoich dzieci, zrozumiała, że zima jest kluczowa dla równowagi świata. Jest czasem odpoczynku, refleksji i przygotowania do odrodzenia wiosny. I tak demony szronu, choć pokonane, pozostawiły po sobie dziedzictwo, które odczuwamy do dziś. W najzimniejsze noce, gdy wiatr tnie jak ostrze, a śnieg spada w milczeniu, mówi się, że można wyczuć obecność Kryosa i jego braci. Kryos, uwięziony w jaskini pod górą wiecznego lodu, wciąż oddycha. Jego lodowy oddech sprawia, że zimy są mroźne i długie. Gdy temperatura spada, a szron pokrywa ziemię, to znak, że Kryos śni. Jego sny to burze śnieżne, lodowate wichry i niekończące się noce. Boreas, demon północnego wiatru, został wygnany na skraj świata, gdzie do dziś wędruje. Jego lodowaty ryk słychać w zimowe noce, gdy wiatr wieje silnie i przenikliwie, odbierając ludziom ciepło i nadzieję. To on sprowadza śnieżne burze, które zasypują miasta i sprawiają, że nawet najodważniejsi drżą z zimna.
Chione skamieniała przez spojrzenie meduzy, nadal tańczy na niebie, choć teraz w bardziej subtelny sposób. Jej śnieżne płatki opadają delikatnie, pokrywając ziemię białym puchem. To ona sprawia, że zima może być piękna i magiczna, zamieniając świat w bajkową krainę. Glacies, demon wiecznego lodu, został zesłany do najbardziej odległych zakątków ziemi, gdzie lód nigdy nie topnieje. Jest strażnikiem lodowych czap polarnych, gigantycznych gór lodowych i zamarzniętych jezior. Jego dotyk zamienia wodę w lód, tworząc zarówno spektakularne, jak i niebezpieczne krajobrazy. Dziedzictwo demonów Szronu jest więc nie tylko opowieścią o ich upadku, ale także o znaczeniu zimy. Zima przypomina nam o równowadze, o potrzebie odpoczynku i odnowy. Bez zimy wiosna nie byłaby tak słodka, lato tak gorące, a jesień tak pełna barw. Jednak ich historia jest także przestrogą. Wieczna noc była ostrzeżeniem przed tym, co dzieje się, gdy równowaga zostaje zakłócona. Krios i jego bracia, choć potężni, upadli, ponieważ pragnęli absolutnej władzy, zapominając o swojej pierwotnej misji. Dlatego za każdym razem, gdy nadchodzi zima i przynosi ze sobą mróz, śnieg i lód, przypominamy sobie legendę o demonach Szronu. Są częścią świata, siłą, którą należy szanować, lecz nigdy się jej nie bać. Ciekawi cię, jak mitologia kształtowała nasz świat. Jeśli spodobała ci się ta podróż przez mroźne krainy mitów, zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco z kolejnymi opowieściami. Do zobaczenia w następnej przygodzie. Niech ciepło mitologicznych opowieści ogrzeje twoje serce.